Progres czy perfekcja? Musimy być idealni, perfekcyjni i po prostu tak jak w szkole byliśmy uczeni, że musisz dostać, nie wiem, dobrą ocenę, bo jak nie, to po prostu jesteś głąb i się do niczego nie nadajesz, tak? Czyli tutaj musisz być idealny, musisz być perfekcyjny. Do czego to prowadziło? No pewnie do tego, że stałeś pod tablicą, byłeś spięty, cały taki po prostu postresowany, ponieważ chciałeś powiedzieć wszystko idealnie i to wszystko wyrecytować. I teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy w uwodzeniu to się dla nas sprawdzi, że my będziemy dążyli do takiej doskonałości i będziemy za każdym razem mówili, no to podejście to musi być pod kątem 90 stopni, rozmowa musi trwać tyle i tyle, bo tak było napisane w amerykańskiej książce na temat uwodzenia, tak? Pomijam fakt, że są różnice kulturowe i u nas jest trochę inaczej, to przede wszystkim podstawowa zasada to jest to, żeby olać te wszystkie zasady z książek i po prostu zacząć kreować taki własny, niepowtarzalny styl. Natomiast wracając do tej perfekcji, z jednej strony mamy taką możliwość, że za każdym razem musimy się spinać, żeby być idealnymi, perfekcyjnymi, ale z drugiej strony możemy też podejść do tematu, w sumie to najważniejsze jest dla mnie progres, tak? Na przykład dzisiaj wychodzę, robię, nie wiem, 4-5 podejść na ulicy do fajnych kobiet, które mi się spodobały, a na przykład na następny raz zrobię 2 razy więcej, tak? I na przykład czuję, że zrobiłem jakieś tam postępy, bo do tej pory było tylko tak, że podchodziłem, powiedziałem kobiecie komplement, a dzisiaj na przykład udało mi się uzyskać jakiś tam kontakt do kobiety, numer telefonu, tak, szansa na potencjalną kontynuację, więc to jest pewnego rodzaju progres. I tu właśnie chciałem zapytać Dorotę, jak ona z perspektywy kobiety to wszystko postrzega? Czy mężczyzna przy podejściu musi być idealny, czy po prostu ważniejsze jest to, żeby on się rozwijał, szedł do przodu, dzięki temu był na luzie i tak naprawdę wyciągał informacje zwrotne z tego, co robi?
To znaczy na pewno nie musi być perfekcyjny, bo każdy ma inną definicję perfekcji i w odczuciu każdego znaczy to coś innego.
Mhm.
Wydaje mi się, żeby był sobą przede wszystkim. Wiesz, jak pierwszy raz podchodzisz do kobiety, to kobieta nie wie, czy to jest jakiś test, czy on się uczy czegoś, czy on robi jakiś progres teraz akurat. No nie wiesz tego, nie?
Mhm. Nie wiem.
Ona nie wie. Więc wydaje mi się, że to, co na przykład dla mnie, jak do mnie podchodzi mężczyzna, to ja wyczuwam, czy on jest prawdziwy, czy to jest gracz, czy on coś kombinuje. Więc jeżeli wyczuwam szczere intencje, tak w cudzysłowie, prawda? I taką prawdę, to taką bijącą od niego i tą pewność siebie, no to myślę, że to jest ważne.
Mhm.
A propos progresu, to jak powiedziałam wcześniej, perfekcja chyba nie istnieje, bo każdy postrzega to inaczej. I ważne jest, żeby robić krok naprzód. Jeżeli dzisiaj dostałem, nie wiem, powiedziałem komplement, nie było reakcji, to na drugi raz może powiem ten sam komplement w innej postaci, poproszę o numer.
Mhm.
Jeżeli da mi ten numer i się uśmiechnie, to już jest dla mnie postęp. No.